Siemano, tu LegoFER, witam was w nowym roku i w dzisiejszym filmie chciałbym przegadać temat, co gdyby Mistrz Wu w jedenastym sezonie trafił do krainy nigdy zamiast Zane'a. A ja już was zapraszam do oglądania filmu. Jak już dobrze wiecie, kraina nigdy została nam pierwszy raz pokazana w sezonie jedenastym w etapie lodu. Został tam zesłany Zane przez to, że odepchnął mistrza Wu przed jego zesłaniem właśnie. Ale teraz stawiam pytanie, co gdyby Zane nie zdołał go odepchnąć? Jeśli nie zdołałby odepchnąć mistrza Wu, to jak możecie się domyślić, Wu by został zesłany do krainy nigdy. Ninja na pewno nie, by nie zostawili swojego mistrza od tak, więc by ruszyli od razu do Asfiry, by powiedziała, co zrobiła z mistrzem, a jakby się dowiedzieli o krainie nigdy, to zapewne by chcieli od razu do niej ruszyć, tylko jest jedna bardzo ważna rzecz. Idąc do krainy nigdy, jest to podróż w jedną stronę, czyli nie wrócisz, a jeśli ninja by skoczyli, to prędzej czy później jakby go znaleźli, tego mistrza Wu, to by mieli lekkie zdziwienie, jakby im powiedział, że nagle o, nie możemy wrócić, więc no byłoby ciężko, ale no jak to, jakoś to jest Ninjago, to pewnie w magiczny sposób twórcy by tam odnaleźli jakąś magiczną herbatę podróżnika i by udało mi się pewnie wyjść. Możliwe jest też, że mistrz Wu mógłby zostać jako zniewolony lub umocony przez Vexa i możliwe, że on zostałby lodowym cesarzem i może wtedy on by użył swojej mocy kreacji lub tworzenia i pokonał ninja. To też jest ciekawa teoria, ale dość skomplikowana. A wy co o tym sądzicie? Dajcie znać tam na dole w komentarzu i strzelcie suba wraz z lajkiem, jeśli film ci się spodobał. A ja już się z wami żegnam. Widzimy się niebawem. Cześć i czołem, cześć siemano i puu! Szczęśliwego nowego roku!